Wyjeżdżamy do kurortu na wakacje. Biorę żonę, dzieci, pędzę na stację. Mam słoneczne okulary, czapkę z daszkiem, dwa browary. Najważniejsze jest jednak to. Parawany, jestem odizolowany. Choć na plaży sporo kości, żona pragnie intymności, więc przybijam młotkiem go. Parawany, jestem odseparowany. Na ten motłoch nie ma rady, będę stawiał barykady. Bezpieczeństwo dla nas to grunt. Leżę teraz tak bezpiecznie odgrodzony. Zamiast morza widzę ciało mojej żony. Dzieci lepią z piasku zamki, ktoś sprzedaje jagodzianki. Na pontonie popływałbym, lecz parawany, moje żółte cztery ściany. Żona ma arbuza Fischera, dziecko lody jeszcze lera. Chciałem wyrwać się z tego, lecz parawany, jestem zdesperowany. Wokół żółta barykada, leżak żona się rozkłada, a ja leżę jak zdechły śledź. Mnie przeraża ta potrzeba izolacji. Mam lornetę, ale brak mi orientacji. Każdy byczy się w promie...